Wczoraj przeczytałem dyskusję na temat przyimka na w odniesieniu do pewnych krajów. Coraz popularniejsza staje się teza, że przyimek na stosuje się w odniesieniu do ziem niegdyś od Polski zależnych. Kiedy mówimy na Ukrainie, na Białorusi, na Litwie, to tak jakbyśmy mówili na Mazowszu albo na Podlasiu czy na Kujawach. Takie użycie przyimka na wskazuje więc, że nadal uważamy te tereny za zależne od Polski albo do Polski należące. A to świadczy o naszym kolonialnym myśleniu o tych ziemiach, które teraz są niepodległymi państwami. Głosiciele tej tezy naciskają, żeby mówić w Ukrainie, w Białorusi, w Litwie. Tymczasem ktoś zwrócił uwagę na to, że przecież mówimy na Słowacji i na Węgrzech, a na tych ziemiach Polacy nigdy nie panowali. No dobra, Bolesław Chrobry na kilka lat opanował Słowację, ale to było bardzo, bardzo dawno. Węgry jednak nigdy polską posiadłością nie były. Na to jeden z dyskutujących napisał: ale te Węgry to tylko wyjątek, który potwierdza regułę. Nie podejmuję się rozstrzygnięcia sporu, czy użycie przyimka na świadczy o naszych polskich zapędach kolonialnych, czy to tylko przypadkowa pokrętność naszego języka, ale na jakiej niby zasadzie wyjątek ma potwierdzać regułę, skoro jej zaprzecza? Oczywiście są reguły, a od nich bywają wyjątki, choć psują regularność reguły, ale na pewno ich nie potwierdzają. Moi drodzy, przyzwyczailiśmy się do powtarzania powiedzonka, nad sensem którego niewiele się zastanawiamy. Mianowicie wyjątek potwierdza regułę. Czy ktoś się kiedykolwiek zastanawiał, na jakiej zasadzie wyjątek może potwierdzać regułę?
Wyjątek, jak mawiał Sherlock Holmes u Conana Doyle'a, zaprzecza regule. Wyjątek sprawia, że reguła przestaje być regułą. Kiedy więc mówimy, że jest regułą, że coś się dzieje, tak a tak, z wyjątkiem, to owszem, tak sformułowana reguła jest regułą, tylko że uwzględnia jakiś tam wyjątek. No gorzej, jeżeli tych wyjątków jest tyle, że zaczyna nam się sypać ta reguła, ale jeżeli zrobimy zastrzeżenie, że z wyjątkiem takich i takich przypadków istnieje reguła, jest w porządku. Natomiast ten wyjątek niczego nie potwierdza. Niby na jakiej zasadzie ma potwierdzać tę regułę? Po prostu wyjątek jest wyjątkiem, a nie żadnym potwierdzeniem reguły. Pozdrawiam.